To był bój nie tylko o wyzwolenie Warszawy, ale to był również bój o wartości nadrzędne. O, to był, to była troska o to, komu trzeba będzie zawdzięczać wolność po wyzwoleniu i jaka będzie cena tej wolności. Chcieli żyć tak jak każdy, tak jak wszyscy, ale chcieli żyć w wolnej Warszawie i niepodległej Polsce.
Warszawa miała pięćdziesiąt siedem tysięcy żołnierzy Polskiego Państwa Podziemnego. Z tego pięćdziesiąt tysięcy to była Armia Krajowa.
Dziś pierwszego sierpnia o godzinie siedemnastej w całej Polsce zatrzymuje się czas. Zatrzymuje się po to, by oddać hołd bohaterom, uczestnikom Powstania Warszawskiego. Dziś według naszych najlepszych danych mieszka z nami wciąż sześciu uczestników powstania, których obecność przypomina nam, czym jest odwaga, czym jest odpowiedzialność i czym jest miłość do ojczyzny.
Brońmy pokoju, bo to jest pokój, to jest to, co, o czym powinniśmy zawsze pamiętać i o co zawsze powinniśmy walczyć, bo warto. Cześć i chwała bohaterom.